Siemanko moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku otworzymy sobie całego display boxa nordyckiego z FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć dwa tysiące dwadzieścia cztery. Ja już sobie pozwoliłem otworzyć, wyciągnąć saszetki pięćdziesiąt sztuk w takim display boxie. Jak pamiętacie, zamówiłem sobie na Fantopie jeszcze jeden taki boksik. Także otworzymy sobie dzisiaj te pięćdziesiąt saszetek. No i liczę tutaj na jakieś fajne trafy. Pojedyncze karty brakują mi do drugiego setu, dlatego życzcie mi szczęścia i mam nadzieję, że wpadną właśnie te karty brakujące. Chodzi tutaj głównie o nordyckie karty Giant, gdzie potrzebne są nogi Haalanda, czyli ta trzecia karta na dole, plus jeszcze jakieś, jak się nie mylę, Ishak któryś. Także te karty na pewno chętnie tutaj przygarnę. No i będziemy prezentować tylko specjalne bazówki, odkładamy, a ze specjalnych jest Neymar, Neymar, Mbappé na fansie, Cataldi i tutaj pierwsza nordycka karta Scandinavian Star Kier z Milanu. Co dalej? Kapitan Perez z River Plate, Titan, Bastoni i logo Lazio. Pochwalcie się, jak tam u Was sytuacja z tą kolekcją, czy ją skończyliście, czy jeszcze Wam coś brakuje. Kapitan Paris Saint-Germain Marquinhos, Giant Casemiro i Dominator Mbappé. Kapitan Lascelles z Newcastle, Top Keeper Donnarumma, Paris Saint-Germain i Dominator Rodrigo Real. Cross Fans z Realu i Foden Homegrown Manchester City. No jak na razie tylko jedna nordycka karta. Fans favorite Pavard z Bayernu i aj, już myślałem, że to nogi Haalanda, a to numer piętnaście, czyli tułów tego zawodnika, ale mamy nordycką kartę. Magician Rafinha z Barcelony, kapitan Marsylii Payet i druga karta Scandinavian Star Christensen z Barcelony. Do tego Kimpembe Homegrown Paris Saint-Germain.
Kapitan Palmeiras Gustavo Gomez i trzecia karta Scandinavian Star Bach z Benfiki i Titan Christensen Barcelona. Fans favorite Rafinha Barcelona, Time Machine Witsel Atletico i logo Milano. Fans favorite Rafa Silva Benfica, Titan Gimenez Atletico i Cataldi Homegrown Lazio. Fans favorite Taylor Ajax, Top Keeper Szczęsny Juventus, Titan Romagnoli Lazio. Double Trouble Manchester City, Liverpool logo i to tyle. Kapitan Liverpoolu Henderson, Scandinavian Star Bach z Benfiki. Po raz drugi dzisiaj. Magician Kimmich Bayern. Kapitan Koke Atletico i mamy drugą kartę Giant, głowa Eriksena z Manchesteru United. Do tego Magician Kimmich po raz drugi. Rafa Silva, fans favorite Benfica. Time Machine Walker, Manchester City, logo Newcastle. Fans favorite Taylor Ajax. Scandinavian Star Aursnes z Benfiki. Titan Marquinhos Paris Saint-Germain i Homegrown Chandler z Eintrachtu. Fans favorite Danilo Juventus, Time Machine Miller Bayern, Homegrown Gavi Barcelona. No jak na razie bez rarki. I mamy kolejną kartę Giant, tym razem głowa Ishaka. Tutaj mamy fansa Hakimiego z Paris Saint-Germain i Homegrown Rensch Ajax.
Double Trouble Palmeiras, Scandinavian Star Isak, Newcastle, Rashford Homegrown Manchester United, Double Trouble Manchester City, Haaland, Scandinavian Star Manchester City, Giant Vinicius Real, Kapitan Barcelony Sergi Roberto, Titan Marquinhos Paris Saint-Germain, Antonio Silva Benfica, znowu Henderson kapitan, Dominator Martinez Inter, Homegrown Calabria Milan. No i mamy pierwszą rarkę i jest nią Topmaster Upamecano z Bayernu. Do tego fans favorite Danilo Juventus, logo Realu. Gonzalo Ramos fans z Benfiki. Tutaj mamy Giant Casemiro i jeszcze raz Dominator Martinez. Przesuniemy to tutaj i zrobimy miejsce na kolejne Nordyki i rarki. Fans Hakimi Paris Saint-Germain, Magician De Jong Barcelona, Rensch Homegrown Ajax. Fans favorite Klaus Marsylia i mamy pierwszą nordycką legendę Laudrup z Realu. Do tego logo Benfiki. Double Trouble Palmeiras, Top Keeper Szczęsny ponownie. Titan Danilo Juventus. Double Trouble River Plate, Scandinavian Star Lindström, logo Palmeiras, Kapitan Sergi Roberto Barcelona i logo Manchesteru City.
Kapitan Realu Modric, Titan Gimenez Atletico i Homegrown Fagioli Juventus. Gonzalo Ramos fans, Scandinavian Star Kier z Milanu, Magician Leao Milan, Fans Klaassen Ajax, Robert Lewandowski Time Machine, Homegrown Carvajal, Double Trouble Liverpool, Scandinavian Star Aursnes, Homegrown Antonio Silva, Double Trouble Arsenal, Top Keeper Ederson, Titan Romagnoli, znowu Double Trouble Arsenal, Dominator Gnabry, logo ba- e, Paris Saint-Germain, Kapitan Walker Manchester City i jeszcze raz Kier, Scandinavian Star, Homegrown Longstaff Newcastle, Double Trouble Manchester United, Titan Ruben Dias Manchester City, logo Marsylii. No i zbliżamy się do końca, około dziesięciu saszetek już tylko zostało. I będzie rarka, ale oczywiście ta co zawsze. Kapitan Koke Atletico i Invincible. Więc jeżeli nie będzie już żadnego Top Mastera, no to słabo, powiem Wam. Bo Upamecano bardzo często mi wpada. Logo Barcelony. Kapitan Odegaard Arsenal. Giant Vinicius Real. Dominator Beltran River Plate. Fans Favorite Barella Inter. Bach po raz trzeci Scandinavian Star. Magician Bellingham. Fans Favorite Klaus Marsylia. Time Machine Walker Manchester City. Homegrown Alexander Arnold Liverpool. Double Trouble River Plate. Scandinavian Star Eriksen. Titan De Ligt Bayern. Logo Juventusu.
Kapitan Realu Modric. I jeszcze raz Lindström z Eintrachtu. Rising Star Bajcetic, Liverpool. I ile? sześć, siedem saszetek. Fans Favorite Klaassen, Ajax, Odegaard, Arsenal, Scandinavian Star, Magician De Jong, Barcelona, Double Trouble Liverpool, Rising Star Wanner z Bayernu, Nketiah Homegrown, Walker, kapitan Manchesteru City i jeszcze raz ta sama legenda Laudrup. No trochę pechowo. Dominator Giroud z Milano, Homegrown Gigot Marsylia, Double Trouble Manchester United, Odegaard Scandinavian Star, Zaire Emery Rising Star, Fans Favorite Romagnoli, Magician De Jong, logo Marsylii. Wow! Ale jazda! Momentum jeszcze jest w środku, moi kochani. Ale najpierw fans favorite Sow z Eintrachtu. Tutaj to pozabieramy. Homegrown Barrios z Atletico. I kto jest? Pięknie! Mbappé. Nie udało mi się samemu trafić tej karty. Wymieniłem się już jakiś czas temu. Także mega, no teraz to mogę powiedzieć, że to był naprawdę super boksik. No i jeszcze zostaje ostatnia saszetka, więc no nie ma co narzekać. Rarki może nie takie, ale ta momentum zrobiła swoje. Kapitan Milanu Calabria, Titan Danilo z Juventusu, logo Paris Saint-Germain. Także to są tutaj, moi kochani, najlepsze karty z tego boksa. trzy, trzy, osiem, dwadzieścia cztery w sumie. W tym najważniejsza momentum z Mbappé. Później mamy dwie legendy te same. Laudrup, trzy karty Nordic Giant. Pozostałe tutaj, jakie mamy Skandynawy, ile w sumie. Tu jest ten sam. Tu jest ten sam. Tu mamy Lindströma, Odegaard, Czyli dziewięć jest. Czyli wszyscy są z tego, co widzę, jeżeli chodzi o Skandynawy. Więc fajnie się złożyło. Ok, moi kochani, dajcie znać, co myślicie odnośnie dzisiejszego unboxingu tego nordyckiego display boxa. Także ja się cieszę, bardzo fajne karty. Dziękuję Wam za oglądanie tego odcinka. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć!